Musimy porozmawiać na bardzo ważny temat, który irytuje mnie, gdy tylko o nim myślę. Śmierć Rick May'a jest wykorzystywana przez dużą część fanów tej gry dla zyskania atencji oraz internetowych punktów. Jak wiecie, Rick May był legendarnym człowiekiem. Był to aktor głosowy żołnierza z naszej ukochanej gry, który 8 kwietnia 2020 roku zmarł. Była to okropna wiadomość dla nas wszystkich i nasza społeczność już nigdy nie będzie taka sama bez niego. Możemy jednak powiedzieć bez jakiegokolwiek zaprzeczenia, że była to piękna kampania. Dzięki niemu byliśmy w stanie doświadczyć jedną z najlepszych oraz ikonicznych postaci w historii gamingu. Na zawsze będzie on w naszych sercach. Jednak w związku z rocznicą jego śmierci, wielu fanów gry postanowiło wykorzystać ten fakt. I to nie tylko ostatnio, ponieważ od 2 lat ludzie robią to non-stop, co jest po prostu tak obrzydliwe, że nie wiem, jak to skomentować. Mówię oczywiście o postach typu zrepostuj ten obrazek, jeżeli pamiętasz Rick May'a, zalajkuj ten post, jeżeli go uwielbiasz i nie zapomnij subskrybować. Przykłady tego typu znajdziecie wszędzie, na Reddicie, YouTubie, Twitterze. Wszędzie się od tego roi. Widziałem nawet konta ludzi na Steam, którzy przez cały rok robili dziesiątki artów na <clears throat> cześć Rick May'a. Nie, nie robili tego dla jego pamięci. Arty były naprawdę okropnej jakości, a robili je tylko dlatego, że zbierały dużo atencji i lajków. To jest jedyny powód. I tak bardzo mnie to smuci. Wspominanie o czyjejś śmierci jedynie dla własnych benefitów jest strasznie lekceważące. Jest to pogardliwe w stronę osoby zmarłej. Jest to brak jakiegokolwiek szacunku. Oczywiście nie myślcie sobie, że nasza społeczność jest przez to zła i że każdy, kto wspomina o tym aktorze, robi coś złego. Nasza społeczność wciąż łączy się razem w bólu i ciszy, uhonorowując Ricka. To jest naprawdę piękny widok, gdy w grze pojawiają się posągi, obok których wszyscy gracze się zatrzymują, aby upamiętnić tę chwilę i poświęcić sekundę, aby uczcić ten ważny moment. W tle macie klipy, w których ludzie rzeczywiście się razem łączą. Wiem, że jest to krótki filmik, ale naprawdę chciałem skomentować tę sprawę, ponieważ boli mnie widok tego, co ludzie czasami robią. Czasami nawet nie wiem, czy zdają sobie sprawę z tego, że nie robią tym nic dobrego, że jest to coś naprawdę strasznie negatywnego. I chciałem jedynie w tym filmie wysłać tę wiadomość dla ludzi, żeby spojrzeli na to, co robią i zastanowili się, czy rzeczywiście w ten sposób chcą zyskać atencję. Bo moim zdaniem to nie jest odpowiednia droga. Naprawdę, stanowczo nie. Jeszcze tylko dodam, że nie ma w tym nic złego, że gracze przy tym pomniku się w siebie nawzajem strzelają. Wspominam to, bo wiedziałem, że dużo osób na to narzekało. Gra wciąż polega na zabawie i bycie toksycznym dla innych tylko dlatego, że nie robią tego co wy, nie honoruje aktora głosowego w jakimś większym stopniu, więc pamiętajcie również o tym. Dajcie się innym bawić. O to chodzi w TF-ie. Prawda? Chciałbym na koniec poświęcić jedną minutę na uhonorowanie naszych wspomnień związanych z Rick Mayem.
If fighting is sure To result in victory, then you must fight. Sun Tzu said that, and I'd say he knows a little more about fighting than you do, pal, because he invented it. Hello, Miss Pauling. We killed everybody and took a briefcase. We cannot teleport bread anymore. I have done nothing but teleport bread for 3 days. And then he perfected it so that no living man could best him in the Ring of Honor. All right, maggot, you're a year older, and you're lucky you survived this far. So stick around, maybe you'll make another year, or maybe not. <laughs> That's up to you, maggot. Keep playing the game, and happy damn birthday! Thank you.